Oficjalne konto E A i sam FUT Sheriff potwierdzili, że Doumbia, Ibarbo i Gervinho trafią do naszej gry już za chwilę. Karty te będą czołowymi zawodnikami totalnie nowego eventu, a oprócz nich inne nazwiska takie jak chociażby Juninho oraz Remi. Za chwilę pokażę wam wszystkie nowe karty oraz powiem, kiedy dokładnie trafią one do gry. Do tego pokażę wam wszystkie karty, które już zaraz powinny trafić do wyzwań budowania składu. Na czele epicki Nico dziewięćdziesiąt trzy, świetny Coman oraz przepotężny Gvardiol. Łącznie mowa o aż dziewięciu nowych kartach, także zaraz wam je wszystkie pokażę oraz oczywiście powiem, czy będzie w ogóle warto je wykonać. A na koniec pokażę wam, jak zdobyć kolejne darmowe paczki od E A, wytłumaczę również, jak aktualnie grindować nowe S B C i przy okazji na tym wszystkim zarabiać oraz pokażę mój nowy skład i taktykę, którą wbijam najlepsze bilanse w swoim życiu. No a dzisiejszy materiał musimy zacząć od chyba najważniejszej informacji, ponieważ francuskie E A Sports oficjalnie potwierdzili, że Gervinho, Doumbia i Ibarbo nadchodzą do naszej gry. Zanim jednak pokażę wam szczegóły oraz inne karty i wyjaśnię, jak to wszystko działa, zostawcie szybko suba i lajka, bo dzięki temu nie pominiecie kolejnych odcinków z newsami, no i przy okazji docenicie moją robotę, także z góry bardzo mocno za to wszystko dziękuję. No i jak sami widzicie, na sam start E A Sports Official France, no i oczywiście opublikowali oni posta z oficjalnego profilu Seria, gdzie dodali oni posta, że właśnie te karty nadchodzą do gry. Oprócz tego całość podał dalej FUT Sheriff, a oczywiście skoro FUT Sheriff dodaje coś takiego z takimi oczami, no to chyba to wszystko świadczy tylko i wyłącznie o tym, że coś na rzeczy być musi. Inne źródła, które zajmują się E A F C, tego posta też podawały dalej, także jak widzicie, ta informacja bardzo mocno poszła w eter, a oczywiście Doumbia, Gervinho i Ibarbo byli już zapowiadani jako karty, które mogły się pojawić podczas eventu Toty, no i cały czas E A nam te karty odkłada, odkłada i odkłada, aż w końcu musi nadejść ten moment, gdzie te karty dostaniemy. Teraz na ekranie widzicie Doumbia, jak mogłoby to przykładowo wyglądać. Jest to oczywiście karta, która miała być dodana podczas okresu Toty. Wiadomo, że aktualnie jesteśmy już prawie miesiąc po Toty, także ta karta byłaby na pewno dużo, dużo lepsza. Być może nawet miałaby trzy playstyle z plusem, także potencjał na te karty jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Oprócz tego macie również grafikę, która zapowiadała nam event Grassroot Greats. Tutaj również leakerzy, czyli FUT Sheriff, Dong i tak dalej spodziewali się tego, że właśnie Gervinho, Doumbia i Ibarbo będą w tym evencie. Na czele oczywiście z Maradoną i Beckenbauerem. Maradonę dostaliśmy, ale pozostałe cztery karty nadal czekają na dodanie do gry. No i przyznajcie sami, że jak widzicie, te statystyki wyglądają naprawdę potężnie. Oprócz tego Juninho, który również został znaleziony w plikach gry, no i prawdopodobnie jest to kolejna karta, która oprócz Dumbi, Ibarbo i Gervinho właśnie w kolejnym evencie w tej grze będzie. Ta karta również była zapowiadana jako jedna z tych, które mogą się pojawić podczas eventu lokalnych gwiazd, ale jak widzicie, E A tej karty nie dodało, także coś na rzeczy być musi. Oprócz tych nazwisk jest Ben Arfa, jest Konoplianka, jest Emenike, jest Remi. Wszystkie te karty pochodzą z oficjalnego profilu FUT Sheriffa. Podpisał on te karty jako niby tylko i wyłącznie predykcje, ale skoro FUT Sheriff dodaje coś takiego, to wydaje mi się, że coś faktycznie na rzeczy być musi, także wydaje mi się, że te karty również w tym kolejnym evencie się znajdą. Natomiast czy będzie to event fantasy, który zaczyna się już w ten piątek, czy będzie to event kolejny, tego jeszcze nie wiadomo, ale można spekulować. Jak widzicie, w zeszłym roku event fantasy był naprawdę bardzo mocno rozbudowany.
Dostaliśmy od groma kart, które przez dwa tygodnie trafiały do paczek, trafiały do zadań, trafiały do S B C. No i naprawdę ten event w zeszłym roku był mocny. Na samym starcie dostaliśmy takie karty jak chociażby Rolfo, Ginola, Werner albo Carvalho w S B C i każda z tych kart naprawdę była bardzo, bardzo solidna. Także wydaje mi się, że w tym roku E A też tego tempa nie zwolni i ten event fantasy, który zaczyna się już w ten piątek, będzie bardzo solidny. Teraz na ekranie widzicie taki w cudzysłowie kalendarz adwentowy, a w zasadzie jest to rozpiska S B C, które pojawiały się dokładnie prawie codziennie przez dwa tygodnie trwania tego eventu. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, był Werner, był Carvalho, był Giuly, była Rolfo, Smolarek, Todibo, Tielemans, Singo. Naprawdę te karty były bardzo mocno kozackie i wydaje mi się, że w tym roku ten event też nie będzie wcale gorszy. Na sam start dostaliśmy oficjalną grafikę od FUT Sheriffa, gdzie pokazuje on oficjalny design kart i pokazuje on potwierdzonego Hazarda, który w tym evencie będzie. Nazwisko jest potwierdzone, karta jest potwierdzona, ale statystyki, overall i predykcje to tylko i wyłącznie predykcja. To co wiadomo na ten moment, wszystkie karty będą miały prawdopodobnie dwa playstyle z plusem. Oprócz tego dziwnym trafem obok tego Hazarda jest pokazany De Jong. Niby FUT Sheriff napisał, że ten De Jong jeszcze nie jest potwierdzony, ale skoro dał go na takiej grafice, wydaje mi się, że jest to też taki w pewien sposób leak, no bo gdyby wiedział tylko i wyłącznie o Hazardzie, to pewnie dodałby grafikę tylko i wyłącznie z Hazardem, a skoro dał tutaj De Jonga, no to coś na rzeczy być musi. Oprócz tego Cole, który FUT Police Leaks również oficjalnie potwierdził, taki oto Cole również w evencie Fantasy F C będzie. Karta jest potwierdzona, natomiast statystyki, overall i predykcje to tylko i wyłącznie predykcja, tak jak powiedziałem przed chwilą, ale samo nazwisko w sobie jest potwierdzone. No i oprócz tego Eden Hazard, który też przez FUT Police Leaks jest potwierdzony, plus dwa albo plus trzy upgrade w stosunku do karty zimowej, będzie prawdopodobnie miał quick, quick step plusem, no i prawdopodobnie również będzie miał drugi playstyle z plusem, którego jeszcze nie wiadomo. I na sam koniec oficjalna informacja o tym, że nagrody za FUT Champions będą zmienione. Od rangi pierwszej do rangi piątej będziemy dostawać piki z kartami fantasy, a od rangi szóstej do rangi niższych będziemy dostawać paczki z kartami fantasy, co wydaje mi się, że i tak będzie to mega, mega plusem, ponieważ zawsze event fantasy ma od groma drogich kart. Także słowem zakończenia, prawdopodobnie Gervinho, Doumbia i Ibarbo pojawią się albo w ten piątek podczas eventu Fantasy, albo będzie to pierwszy event marca, gdzie dostaniemy nowy event totalnie, którego jeszcze nigdy w tym roku nie było w żadnej edycji. No i prawdopodobnie będzie to event tylko i wyłącznie związany z legendami, takimi właśnie jak te, te karty, albo chociażby Juninho, czy Ben Arfa i tak dalej, i tak dalej. Także jest na co czekać, pewnie na dniach dostaniemy więcej informacji, także w piątek w odcinku wam jeszcze raz to wszystko podsumuję i powiem wszystkie nowe ciekawostki, jakie wiemy na ten temat. A teraz zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l. Kupicie tu monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Wiele bezpiecznych metod płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym KUZONEK macie pięć procent zniżki. Polecam. No i płynnie przechodzimy do tego, co chyba najciekawsze, czyli oczywiście karty, które są potwierdzone, że będą w wyzwaniach budowania składu. I na sam start zaczynamy od bardzo świeżutkiej informacji z dosłownie godziny jedenastej, ponieważ E A F C dwadzieścia pięć News zapowiedział nam, że Hansen prawdopodobnie będzie zawodniczką miesiąca Ligi Femini, czyli oczywiście taka oto karta prawdopodobnie pojawi się w wyzwaniach budowania składu.
No i taką zawodniczkę zobaczymy w S B C dokładnie trzeciego marca, no czyli jeszcze za dwa tygodnie, ale przyznajcie sami, że potencjał jest bardzo duży i jeżeli zastanawiacie się na ten temat, czy warto odkładać foder, to warto odkładać foder, ponieważ Hansen na pewno będzie bardzo, bardzo mocna. A oprócz tego, gdyby tych informacji było mało, prawdopodobnie Salah będzie nowym zawodnikiem miesiąca Ligi Angielskiej, natomiast jest to temat, który będzie w grze dopiero w okolicach drugiego tygodnia marca, także prawie jeszcze trzy cztery tygodnie musimy czekać, ale prawdopodobnie właśnie Salah zawodnikiem miesiąca Ligi Angielskiej będzie, także ten foder też jest na co odkładać. No i oprócz tego wszystkie karty, które są jako lokalne gwiazdy, są to wszystkie tylko i wyłącznie predykcje, także miejcie to na uwadze, ale są to oficjalne karty, które znalazłem na Twitterze, na Reddicie i tak dalej, i tak dalej, także warto chwilę wysłuchać i zobaczyć to, co może w grze się pojawić już zaraz. Nico Williams, maksymalne tempo, dwa playstyle z plusem, osiem cztery strzelania, osiem siedem podań, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, pięć na pięć gwiazdek, pozycja z dwoma plusami, karta kosmiczna. Gdyby taka karta była w S B C, spokojnie siedemset osiemset tysięcy coinsów chyba trzeba byłoby na nią wyłożyć, ale wydaje mi się, że byłoby zdecydowanie warto. Oprócz tego Estupinian, czyli jeden z lepszych bocznych obrońców, który mógłby się pojawić w grze również w wyzwaniach budowania składu, też dwa playstyle z plusem, pięć na cztery gwiazdki, dziewięćdziesiąt pięć pace'a, siedemdziesiąt trzy strzelania, osiem sześć podań, świetna fizyczność, świetny dribbling, świetna defensywa, naprawdę karta kosmiczna. Wyobraźcie sobie, że dajecie mu kotwicę i ma prawie maksymalne tempo, maksymalną obronę, maksymalną fizyczność, po prostu wow. Oprócz tego Gvardiol, też przepotężna karta, oczywiście środek obrony, ale alterna-, alternatywna pozycja bok obrony, jest shop, jest intercept, osiemdziesiąt osiem pace'a, pięć gwiazdek słabszej nogi, osiemdziesiąt osiem defa, osiem trzy driblingu, osiemdziesiąt dziewięć fizyczności, karta kosmiczna. Jeżeli byłaby w S B C, wydaje mi się, że naprawdę potencjał na jednego z lepszych środkowych obrońców w grze jest bardzo duży, także wydaje mi się, że jej tego potencjału nie może zmarnować. No i oprócz tego karty, które wam już pokazywałem w kolejnych odcinkach, te karty, o których naprawdę jest bardzo głośno, czyli Sissoko, Coman, Malen, Havertz, Modric oraz Adama Traore. Z tych wszystkich nazwisk wydaje mi się, że najbliżej pojawienia się w grze jest Modric oraz Havertz. One na starcie tego samego eventu były już pokazywane jako karty, które być może w S B C się, S B C się pojawią. No i przyznajcie sami, że taki Havertz albo taki Modric, też karty Kosmos, jeżeli pojawiłyby się w S B C, naprawdę kosztowały bardzo dużo, chociaż ja osobiście najbardziej czekam na tego Adamę i najbardziej na tego Sissoko, ponieważ i Sissoko, i Adama wyglądają jak prze-, przetotalne kozaki, także gdyby takie Adama i Sissoko pojawili się w S B C, wydaje mi się, że byłoby to must have i każdy z nas takie S B C musiałby wykonać. Natomiast teraz musicie wysłuchać mnie delikatnie, ponieważ dostaję od was bardzo dużo zapytań, jak aktualnie grindować, jak otwierać paczki i jak na tym wszystkim zarabiać. I dostaliśmy bardzo fajną rozpiskę od Futrory, ponieważ od, rozpisał nam on to w sumie od A do Z. Na sam start oczywiście podpunkt pierwszy, czyli robicie codzienne brązowe upgrade'y, no i codzienne super upgrade'y, które też są do odblokowania codziennie po godzinie dziewiętnastej. Z tego wszystkiego dostajecie od groma kart brązowych i wszystkie te karty brązowe musicie sobie wkładać do Grassroot Greens, czyli oczywiście do tej rozbudowy, gdzie przepalacie nie jedenaście kart brązowych i dostajecie sześć kart złotych zwykłych i trzy karty złote rzadkie. Potem jak otworzycie te paczki, wszystkie karty złote zwykłe przepalacie w złotych rozbudowach, dzięki temu dostajecie kolejne złote rzadkie karty, które teraz, które są słabsze od osiemdziesiąt dwa, przepalacie na piki siedemdziesiąt osiem plus, a wszystkie karty, które są lepsze od osiemdziesiąt dwa, czyli osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt cztery, przepalacie na rozbudowę z informem, a wszystkie karty osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć i informy możecie przepalać na rozbudowę osiemdziesiąt cztery plus razy pięć i na rozbudowę osiemdziesiąt trzy plus razy czternaście. Dzięki temu wszystkie te karty, które grindujecie, przepalacie we własnych rozbudowach, żadne karty wam się nie marnują, a oprócz tego dostajecie coinsy i karty z pobocznych paczek, które jeszcze bardziej boostują wasze konto. Póki te wszystkie upgrade'y są dostępne, ja polecam wam grindować, ponieważ te zielone karty, które aktualnie są w paczkach, naprawdę są bardzo, bardzo drogie. No i przy-, przyznajcie sami, że taki Olise albo inny Bruno, którego macie na rozpisce, naprawdę wyglądają ciekawie i na pewno byście takimi kartami potestowali. Oprócz tego oficjalna rozpiska, czyli najtańsze rozwiązanie tego, jak można przepalać karty w osiemdziesiąt trzy plus razy czternaście, przepalać sobie w jednym S B C sześć kart osiemdziesiąt trzy, trzy karty osiemdziesiąt cztery, dwie karty osiemdziesiąt pięć, w tym jeden Team of the Week i to jest najtańsze rozwiązanie, jakie możecie przepalić właśnie w tej rozbudowie, także warto sobie to zapisać. Możecie sobie zrobić teraz screena i po prostu dzisiaj, jak będziecie to S B C robić, to przepalać sobie w taki oto sposób, ponieważ dzięki temu zaoszczędzicie masę coinsów, no i to S B C będzie was wychodziło najtaniej, a takie S B C tak naprawdę jest to za free, ponieważ raczej dostajecie czternaście kart, które pozwalają wam kolejną taką, taką rozbudowę zrobić. Oczywiście kwestia tylko i wyłącznie tego informa, ale te informy naprawdę dropią bardzo często. Na takiego informa z takiej rozbudowy macie aż trzydzieści siedem procent, także bardzo, bardzo dużo, a gdyby wam tych informów brakowało, to pamiętajcie o tym, że jeżeli sobie robicie ten grind, no to wszystkie karty osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery możecie właśnie przepalać w rozbudowie z informem, także warto sobie to zapisać, naprawdę bardzo fajny sposób na grindowanie na aktualnym etapie gry. A to właśnie już teraz na początku tego miesiąca miała miejsce ostatnia obniżka cen Discorda handlowego podczas E A F C dwadzieścia pięć. Wiadomo, że mamy już połowę lutego, także te ceny muszą być dla was bardzo, bardzo korzystne. Aktualnie wychodzi coś w okolicach dziesięć złotych miesięcznie, także naprawdę jest to bardzo, bardzo tanio. Na ekranie teraz widzicie przykładowe informacje, które publikowane są na aż trzynastu specjalnych kanałach. No a więcej szczegółów macie w linku w opisie, także zapraszam. Gdybyś się zastanawiał, czy warto, jak to wszystko wygląda, jakie są zyski i tak dalej, i tak dalej. Na Discordzie masz kanał Opinia Handlarzy, tam masz opinię ponad stu ludzi, którzy aktualnie mają taką rangę. Możesz zobaczyć, czy oni polecają, jak to wygląda, jak oni to opisują, także zapraszam. Miejsca są naprawdę bardzo mocno ograniczone, schodzą w okropnie szybkim tempie, także link macie w opisie. Kto pierwszy, ten lepszy, zapraszam. No i płynnie przechodzimy do gry, ponieważ kolejne darmowe paczki od E A i nie tylko, ponieważ nagroda grupy to Trickster Plus, którego możecie nałożyć do każdej dowolnej karty, także bardzo fajny playstyle z plusem, którego aż szkoda byłoby nie odblokować. Oczywiście całość mówimy o pucharze lokalnych gwiazd i tutaj za rozegranie kilku meczy, za strzelenie kilku bramek dostajecie bardzo fajne nagrody w postaci na przykład paczek pięć razy osiemdziesiąt trzy plus, dwa razy osiemdziesiąt trzy plus razy dwa, albo niektóre na przykład dwa tysiące P D, czy chociażby trzy razy osiemdziesiąt dwa plus. Tak jak powiedziałem, za całe rozegranie tej całej grupy dostajecie Trickster Plus, czyli oczywiście nowy playstyle z plusem, którego możecie nałożyć do każdej dowolnej karty.
Jak rozgrywać te mecze? Wchodzicie oczywiście do zakładki mecze towarzyskie i tutaj naprawdę te mecze są bardzo, bardzo proste, można sobie zbudować bardzo solidny skład, ponieważ macie tutaj bardzo mało wymagań składu. Oczywiście ocena ogólna składu maksymalnie osiemdziesiąt pięć, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli zbudujecie sobie jakiś bardzo dobry skład, to możecie na ławkę dać karty brązowe i dzięki temu, jak sobie włożycie tutaj karty brązowe, to ta ocena składu wam się bardzo mocno obniży. Oprócz tego wypożyczenie zero, no i oczywiście karty, które maks-, mają maksymalnie dziewięćdziesiąt overalla, no i tylko i wyłącznie karty są w ewolucji, ale można tutaj dodawać również karty, które są po ewolucji kosmetycznej, także to naprawdę nie jest trudno zbudować. Ja osobiście polecam dwanaście meczy, jeżeli się pośp-, pośpieszycie, jest to coś w okolicach trzydziestu do czterdziestu minut, także naprawdę nie jest bardzo dużo, a paczki Trickstera dostajecie za, dostajecie za darmo, także fajnie, że E A kolejne darm-, darmowe paczki nam rozdaje, ponieważ jest to według mnie bardzo miły gest z ich strony. Naprawdę zwróćcie na to uwagę, póki to E A rozdaje, warto korzystać. Ewolucje, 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 czyli coś, w co w tym roku naprawdę E A nas mocno pod tym względem rozpieszcza. W dzisiejszym odcinku delikatnie inaczej niż zwykle, ponieważ nie będziemy omawiać calutkich tych ewolucji, tylko pokażę wam kilka perełek, które musicie zobaczyć. Na sam start leci kanadyjski Theo Hernandez, czyli Bombito, którego w wersji zielonej wkładacie do ewolucji Attacker Instinct, no i za siedemdziesiąt pięć koła macie kartę, która na środku obrony albo na boku obrony ma każdą statystykę powyżej osiemdziesięciu, dziewięćdziesiąt siedem pace'a, osiemdziesiąt osiem fizyczności, cztery na cztery gwiazdki, dziewięćdziesiąt jeden driblingu, karta po prostu kosmos. Ja osobiście sobie go zrobiłem, wpuszczam go z ławki i naprawdę nawet na lewym skrzydle ta karta jest świetna. Oprócz tego Bombito, którego możecie włożyć również do strategii Shift i dzięki temu ta karta będzie miała pozycję alternatywną S P D. Jeżeli potrzebujecie karty na tą pozycję, to sobie go zróbcie, ponieważ naprawdę jest to karta darmowa, a ma takie statystyki jak Long Ball Plus, Bruiser Plus, Crazy Pace, czyli oczywiście dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć fizycz-, y, fi-, finishing, czyli wykończenia, naprawdę kosmos, no i naprawdę bardzo fajny również boost do tempa, trzy na cztery gwiazdki, naprawdę solidna karta, jest to karta darmowa, podkreślam, ewolucja, na którą nie musicie wydawać nic, naprawdę warto na to zwrócić uwagę. I oprócz tego nowy Çalhanoğlu, którego ja osobiście sobie zrobiłem, jest to karta, która też wygląda kosmicznie, oczywiście ma on shopa z plusem, ma pięć gwiazdek słabszej nogi, ma podania z dwoma plusami, naprawdę karta kosmiczna, osiem dziewięć driblingu, osiem dziewięć podań, osiem cztery strzelania, osiem osiem defa, osiem jeden fizyczności, dajecie mu cienia albo myśl, albo dajecie mu kotwicę i ta karta naprawdę na S P D wygląda bardzo, bardzo świetnie. Jest to najlepszy pomocnik defensywny, jakim w tym roku grałem, a naprawdę testowałem ich bardzo dużo, także ja z całego serca czysto go polecam. No i na sam koniec Mpanzo, którego też wkładacie do darmowej ewolucji i przyznajcie sami, że karta jak na środkowego pomocnika defensywnego albo na środkowego pomocnika zwykłego, cztery na cztery gwiazdki, dwa playstyle z plusem, dziewięćdziesiąt dwa w tempa, osiem osiem podań, osiem osiem driblingu, osiem siedem defa, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. Przypominam, karta darmowa, bo ewolucja nie kosztuje nic. Zwróćcie na to uwagę, ponieważ ma ona świetne pozycje z dwoma plusami, ma świetne playstyle zwykłym, ma świetne tempo, naprawdę karta kosmos. Warto sobie takie karty zrobić, póki takie, takie ewolucje są dostępne. Jeżeli potrzebujecie tych kart do swojego składu, na pewno będą bardzo mocnym ulepszeniem, ja osobiście polecam. No a teraz szybciutko pokażę wam moją taktykę, wytyczne i tak dalej, które od ostatniej aktualizacji według mnie są jednymi z najlepszych, jakie możecie tylko i wyłącznie ustawić.
Jak wiecie, aktualnie E A jest zadowolone z gameplayu i z tego wszystkiego, także powiedzieli oni, że kolejnych aktualizacji w tej grze prędko nie będzie, które będą dotyczyły stricte gameplayu. Także moja formacja jest to formacja cztery dwa jeden trzy, e, styl konstruowania akcji, krótkie podania, obrona średnia, tu nie ma co kombinować. Jeżeli czujecie się mocni w ataku, a słabi w defensywie, dajcie sobie delikatnie obniżoną tą obronę, na przykład na czterdzieści. Natomiast jeżeli czujecie się mocni w obronie, a słabi w ataku, można sobie dać na przykład na sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, tutaj też warto się z tym pobawić. Ustawienia taktyczne własne to jest oczywiście oczywiste, no i role zawodników są takie, że bramkarz bardzo mocno polecam wybiegający z plusem. Jeżeli macie tutaj rolę dla, dla bramkarza z dwoma plusami, warto sobie ją dać, ona naprawdę robi robotę. Oprócz tego jeden i drugi boczny obrońca tylko i wyłącznie jest zrównoważony. Nie dawajcie im, żeby podłączali się do ataku, ponieważ dzięki temu robią się ogromne luki w ataku i naprawdę zaufajcie mi, że ci obrońcy muszą mieć zrównoważony, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Oprócz tego obydwaj środkowi pomocnicy defensywni, którzy mają cofniętego rozgrywającego i obszar koncentracji obrona, tak to musicie mieć. Ewentualnie można sobie na przykład dać tutaj coś innego typu na przykład defensywny pomocnik z plusem, ale jeżeli macie dwa plusy u środkowego obrońcy plus, to ja osobiście polecam, ponieważ to jest naprawdę bardzo mocne, albo ewentualnie cofnięty rozgrywający, czyli tak jak ja, jak ja aktualnie gram. Środkowy pomocnik ofensywny, tutaj warto sobie ustawić rozgrywający z dwoma plusami i obszar koncentracji wszędobylski. Dzięki temu, jeżeli wasza karta ma dużą staminę, będzie on pomagał konstruować akcję, ale będzie i on pomagał odbierać piłki, ponieważ u mnie ten Zidane często wraca się do obrony i naprawdę robi to robotę, ponieważ jeżeli taka karta ma dużą staminę, jak na przykład Zidane, tak jak powiedziałem przed chwilą, no to warto sobie to wszystko ustawić. I też ważne, żeby dać pozycję z dwoma plusami. Ja osobiście nie polecam tutaj półskrzydłowy, ponieważ jeżeli dacie sobie półskrzydłowy, to ta karta będzie wam biegała po całym boisku i tak naprawdę nigdy w środku pola nie będzie, także według mnie jest to najgorsza rola, jaką można dać na tą pozycję, albo ewentualnie klasyczna dziewiątka, a dziesiątka, albo ewentualnie rozgrywający. U mnie rozgrywający robi robotę. Boczni, boczni skrzydłowi według mnie muszą mieć obydwoje schodzący napastnik, ponieważ dzięki temu te luki w napadzie nie są aż tak bardzo duże i jak atakujecie, to często ta formacja robi się wąska, dzięki czemu to konstruowanie akcji może być bardzo, bardzo korzystne i bardzo, bardzo łatwe, niżeli na przykład ci skrzydłowi mieliby być ustawieni szeroko i bardzo rzadko pokazywaliby się do podań. Napastnik jest to według mnie kwestia indywidualna, jednak mimo wszystko lisica pola karnego chyba najlepsza rola, jaką możecie sobie tutaj ustawić. Ja gram albo wysunięta napastniczka, albo lisica pola karnego, w zależności od tego, jaki napastnik, jakim napastnikiem gram. Na pewno jednak nie polecam fałszywej dziewiątki, ponieważ dzięki temu ta karta wam się będzie cofała do tyłu i często będzie to wyglądało tak, że Zidane będzie grał wyżej niż Shelin, a potem jeżeli tą piłkę będzie trzeba odebrać, to i Shelin i Zidane będą stali w miejscu i żadna z nich do tego, do tej obrony się nie wróci. Także według mnie, mimo to, że Shelin ma dwa plusy do, u, fałszy, u fałszywej dziewiątki, to ja osobiście tej roli z plusem nie polecam i według mnie lisica pola karnego najlepsza wytyczna, jaką można tutaj ustawić. Całość naprawdę nie jest bardzo mocno skomplikowana, macie teraz kod na ekranie, można sobie skopiować i potestować. Ostatnio po odcinku dużo ludzi chwaliło tą moją taktykę, także macie ją jeszcze raz delikatnie zedytowaną, a ja tego odcinka nie przedłużam. Widzimy się w piątek o godzinie piętnastej. Siemano!